Witajcie na kanale z wędkarskiego pudełka. Nie tak dawno mieliście okazję zobaczyć moje pierwsze, konsekwentne próby łowienia rzecznych drapieżników na woblery powierzchniowe. Brania nawet niewielkich okoni i kleni były naprawdę widowiskowe i dawały mnóstwo emocji. Nic więc dziwnego, że jakiś czas później zjawiłem się w tym samym miejscu po raz kolejny próbować swoich sił w lekkim spinningu z wykorzystaniem woblerów typu Walk the Dog i innych powierzchniowych przynęt.
A, spudłował. Kurczę, poprawimy mu. A, siedzi. Niewielki rybek, ale branie fajne. Pierwszy dzisiaj. Branie fajne, także cieszy. No niestety, spartoliłem miejsce. Posłałem woblera, wiatr go trochę zniósł. I oto efekt. Musiałem tu wleść do wody. Ach, co za dziadostwo, co za mocne trawy. No to bym się pożegnał z tym woblerem. A to ciekawostka, kochani, nowy woblerek. Pierwszy raz w użyciu. Zmieniłem mu tylko kotwiczki, bo mnie nie przekonywały. Okoń co prawda nie za wielki, ale już go wyhaczymy i pokażę wam przynętę. Tak oto wygląda. Tonie, ale kiedy się ją prowadzi, to ten metalowy ster wyprowadza ją na powierzchnię wody. Ciekawe, ciekawe, ciekawe ustrojstwo. No ten to miał apetyt. Spójrzcie sami. Spójrzcie sami, jaki potwór. A wobler wcale nie taki mały. Pewnie z sześć i pół centymetra. No dobra. Mniej wesołe jest to, akurat tego kamera dzisiaj nie nagrała, że szczupak pozbawił mnie jednego z walk dogów. No cóż, nie spodziewałbym się go tutaj. No i się przeliczyłem. Następnym razem będę tu łowił z przyponem i może akurat.
No słuchajcie, zawiodłem się z lekka na tej miejscówce. Spodziewałem się, że będzie tutaj więcej ryb i że będą skore do współpracy. Niestety nic z tego. No poza jedną akcją, która się nie nagrała. Szczupak taki pewnie z sześćdziesiąt centymetrów przywalił mi w woblera i mnie go pozbawił. Nie byłem przygotowany na szczupaki, przyponu nie miałem. Ach, szkoda ryby i szkoda, szkoda tych emocji, które mogły być podczas holu. No ale cóż poradzić. Może szczupak sobie z tym woblerem poradzi. Ja natomiast idę teraz w górę rzeki i będę inne miejscówki. Nieco szybszą wodę, płytką obławiał. W wodzie też konary drzew, która, które naniosła większa woda. Myślę, że w tych konarach, zwłaszcza zatopionych, mogą czaić się ładne ryby. Klenie, bolenie, kto wie, zobaczymy. No nic, pozostaje mi próbować. A wy trzymajcie kciuki. Proszę bardzo, okonek. Okonek. Dziabnął mojego Walk Doga. Fajnie. Walk Dog wygląda tak. Co to za marka, to wam napiszę w opisie filmu, bo nie wiem. Ali, Aliexpress. Aliexpress. Już wypuszczamy rybkę. Ach. Słuchajcie, no było branie spudłowane. Poprawimy tam. Dwa, trzy razy. Zobaczymy, może coś z tego będzie. Jakiś rybek siadł. Spod traw, spod drugiego brzegu. Wpadła przynęta do wody. Dwa, trzy szarpnięcia i jest klonek. Jest klonek. Siedzi drugi rybek. Z tego miejsca. O proszę, o proszę. Całkiem przyzwoity jak na te miejscówki, jak na tę wodę okoń.
Zobaczcie sami. Mój Walk Dog i taki oto okoń. Nie za wielka rybka, ale spod samego pniaka. U, malutka, malutka, malutka rybka. Klonek. Ty to miałeś apetyt. Taki oto okuń. No słuchajcie, zmieniłem na Twitcha. Zmieniłem na Twitcha z Aliexpress i jakaś tutaj przyzwoita rybka siadła. O proszę. O proszę. No słuchajcie, rzućcie okiem na to. To jest całkiem, całkiem sympatyczny okoń. Mniejszy kolega. Dalej na Twitcha. Poleconego mi przez kolegów. Och, w tym nurcie to chodzą. Tym bardziej, że zaczepił się. O, był zapysk, ale druga kotwica mu się chwilowo zaczepiła. O, i się wypiął. Dobra, lecimy <laughs> dalej z tematem. Ach, spadł okonek. Siedzi.
Zmieniłem na troszkę większego woblera, no i podziałało. Niewielki co prawda rybek, ale wobler zrobił więcej szumu i skusił do brania. Tak wygląda mój Walk Dog, obecnie stosowany, też Aliexpress oczywiście. Rzucamy dalej. Spod drugiego brzegu, a woda tutaj zdecydowanie szybciej płynie. Coś wzięło, nie coś, tylko klenik. Wow, woda ciepła. Fajnie, fajne brania, wspaniałe. Nie muszą być ogromne ryby, żeby frajda była naprawdę duża. No, miał apetyt. Ledwo wrzuciłem wobler, jeszcze nie zdążył zapracować nawet. I prawdopodobnie klenik go zgarnął. Oczywiście, że tak. Przynęta wpada do wody i od razu zbiórka. Nie za wielkiej ryby. No ale fajnie, że są aktywne. Miejmy nadzieję, że większe też tu mieszkają i że zgłodnieją.
No w końcu coś dziabnęło, bo już kawałek wody przeszedłem bez żadnego efektu. I w końcu coś dziabnęło. Jest to kleń. No spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nie chcemy, żebyś mi wbił kotwicę. Wyścigowy. No i mnie złapał. <laughs> Dobrze, że nie jakoś mocno. Łopa. Kurczę, zapomniałem, że miałem rozkręcony hamulec, bo przed chwilą coś sobie sprawdzałem. A rybek wziął. Chyba sympatyczny rybek. Pewnie kleń. Ale jaja, mikroboleń. <laughs> Mikroboleń, moi kochani, mikroboleń. Szczerze mówiąc, liczyłem, że złowię dzisiaj bolenia, ale miałem też nadzieję, że będzie nieco innych rozmiarów. <laughs> Proszę bardzo, jeszcze mniejszy boleń. Jeszcze mniejszy boleń. Jakby nie było, dwa bolenie mam zaliczone. Co prawda wielkości bym się spodziewał innej, albo inaczej, miałbym nadzieję na inną wielkość, ale nie ma co wybrzydzać. Odhaczamy, wypuszczamy. No już, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jak na swoją wielkość szarżował jak prawdziwy wojownik.
No słuchajcie, zawijam w dół rzeki do samochodu. Zostało mi niecałe dwa kilometry drogi, a wieczór już nadchodzi. Połowiłem naprawdę fajnie. Wielkościowo ryby nie urzekały, natomiast te brania z powierzchni wynagradzały wszystko. Emocje niesamowite, to działa naprawdę uzależniająco. Powinniście tego spróbować, jeżeli jeszcze nie mieliście okazji. Coś pięknego, po prostu coś pięknego. Dzisiaj pierwsze skrzypce e, grał ten wobler z Aliexpress. Jak się on nazywa, napiszę Wam w opisie tego filmu. Także zachęcam, jak zawsze zresztą, żeby zjechać i rozwinąć ten opis. Tam zawsze też podaję opis sprzętu. Krótko mogę powiedzieć, że Team Dragon C X T sto dziewięćdziesiąt centymetrów to była wędka, którą dzisiaj się posługiwałem. Do tego Shimano Vanquish dwa i pół tysiąca S, cienka plecionka. No i to właśnie był zestaw, którym bardzo przyjemnie operowało mi się dobrych kilka godzin nad wodą. Cięcia w tempo, hol bardzo pewny, bez żadnych niuansów. Gdyby była sporo większa ryba, też bym się nie bał na tym zestawie jej przytrzymać. No słuchajcie, wciągnęło mnie to łowienie, wciągnęło mnie to łowienie powierzchniowe. Na pewno będę sporo tego jeszcze praktykował w tym sezonie. Wybiorę się też nad wody, gdzie więcej jest zdecydowanie większych kleni, może jakiegoś większego bolka trafię. Wtedy to już będą emocje e, sięgające zenitu, to z pewnością. Ale dzisiaj, jeszcze raz to powiem, nie mam prawa narzekać, było naprawdę sympatycznie. Jeżeli Wam również się podobało, łapa w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu pod filmem. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie jakimś cudem z wędkarskiego pudełka, musicie to zmienić. Zjedźcie teraz na dół, kliknijcie przycisk subskrypcji i dzwoneczek. Wtedy będą powiadomienia przychodziły do Was regularnie. Co tydzień w piątek o godzinie dwudziestej publikuję nowe filmy od czterech już ponad lat. Słuchajcie, jeżeli chcecie wspierać to, co robię, macie taką możliwość. Możecie postawić mi wirtualną kawę. W opisie filmu i w komentarzu pod filmem podlinkowuję platformę Buy Coffee to za tego typu wsparcie, które przyczynia się do wzrostu moich możliwości. Mogę pozwolić sobie na zakup sprzętu do kręcenia filmów, częstsze i dalsze wyjazdy, czy chociażby przynęty z Aliexpress, które dla Was recenzuję, porównuję i materiały o nich oczywiście też będą jeszcze się pojawiać Na kanale z wędkarskiego pudełka w tym sezonie. Bardzo dziękuję, że jesteście. Miło mi, że dotrwaliście aż do tego momentu. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam połamania kija i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Hej!